Moi kochani, bardzo mi miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Dzisiejszy temat dotyczy Waszych oczekiwań względem komunikacji ze mną, czyli głównie temat listów, czyli maili i oczekiwań, jakie macie względem mojej osoby i względem uzyskania odpowiedzi. O tym temacie mówiłam już wiele razy w filmach i w formie artykułów, ale pewne rzeczy nadal są niejasne i dlatego poruszę ten temat na dzisiejszym spotkaniu magicznym. Jak wiecie, magia, wróżenie, czary nie mają nic wspólnego z telewizją, komputerem czy innymi mediami. Prace magiczne wymagają spokoju, skupienia i przede wszystkim dobrych, pozytywnych energii. A niestety internet, telefony, radio mają negatywne energie i prace magiczne wykonane w ich pobliżu nie mają po prostu żadnej wartości. Dlatego, jak już wiecie, dystansuję się od rozmów przez telefon, od występowania w telewizji, pomimo setek otrzymanych zaproszeń do udziału w różnych programach, gdyż istnieją tylko dwie drogi. Osoba publiczna dostępna na każde zawołanie mediów lub na każdy telefon, e-mail, która nie prowadzi prac magicznych, gdyż jest to po prostu niemożliwe i prace takie są nieskuteczne. Lub osoba magiczna, która odcina się od tego całego zgiełku medialnego i koncentruje się na pracy magicznej, która jest przez to skuteczna, by pomóc innym w potrzebie. Z listów, które otrzymuję, wynika jednak, że wiele osób z Was oczekuje kontaktu ze mną na każde zawołanie, na przykład odpowiedzi na każdy wysłany list. A z drugiej strony ta sama osoba oczekuje, by prace magiczne, które prowadzę, były skuteczne i przyniosły oczekiwany efekt. I tutaj konieczne jest pewne wyjaśnienie.
Moi kochani, już kilkakrotnie zwracałam Waszą uwagę na pewien problem organizacyjny, który mnie bardzo porusza. A mianowicie, codziennie otrzymuję mnóstwo maili i ich liczba nadal rośnie. W ostatnim czasie jest to mniej więcej minimum dwieście, a najczęściej pięćset listów każdego dnia. Niezmiernie cieszy mnie każdy e-mail i do tej pory starałam się odpowiedzieć na każdy z nich, często jednak z dużym opóźnieniem. Niestety, prace magiczne wymagają pełnego spokoju, skupienia, pozytywnych energii i nie da się ich wykonać na komputerze lub w jego pobliżu. Dlatego często mówiłam już o tym w kilku moich artykułach i na moim blogu, czy w tych filmikach. Z całego serca dziękuję za Wasze zaufanie, które okazujecie mi codziennie. Te osoby z Was, które znają mnie już wielu lat, wiedzą, jak bardzo zależy mi na tym, by Wam pomóc w trudnych sytuacjach życiowych. Długo zastanawiałam się, jak rozwiązać ten konflikt, w którym znalazłam się w ostatnim czasie, czyli jak odpowiedzieć na każde pytanie wysłane do mnie w liście przez e-mail, a jednocześnie nadal w pełni pracować magicznie i nie zaniedbywać żadnego szczegółu prowadzonych prac magicznych czy przepowiadania przyszłości, których nie mogę wykonać w pobliżu komputera. Podjęłam ważną decyzję i wiem, że spotka się ona z Waszym zrozumieniem, gdyż tylko w ten sposób nadal mogę zagwarantować sukces i pozytywny przebieg prac magicznych, rytuałów zaklęć czy przepowiedni. Nie mam zamiaru, jak niektóre inne wróżki, przesiadywać na czacie czy otwierać sekretariatu. Ehm, tak, to prawda, że ograniczone konsultacje przez czat, gdzie w określonych godzinach mogłabym odpowiadać na Wasze ogólne pytania, mogłyby pomóc. Ale biorąc pod uwagę dzienno, dzienną ilość pytań, czas by nie wystarczył. Musiałabym siedzieć na czacie dwadzieścia cztery godziny dziennie, a to nie jest rozwiązanie, by Wam magicznie pomóc. Gdzie wówczas pozostaje czas na prace magiczne, na przepowiednie?
Dlatego moje rozwiązanie tego konfliktu jest następujące. Pytania ogólne na temat afirmacji, sygili, zasad pracy, moich książek i pokrewne, które stale powtarzają się, będę zbierać w grupy i omawiać w krótkich filmach czy podcastingach. Wystarczy wówczas śledzić mój kanał z filmami lub blog, by uzyskać odpowiedź na zadane pytanie. Oczywiście nie muszę tutaj chyba podkreślać dyskrecji, że nie ujawniam żadnych osobistych szczegółów czy imion, gdyż jest to e, jasne. Natomiast na osobiste pytania dodatkowe, które dotyczą przeprowadzonych przed miesiącami rytuałów, przepowiedni czy analiz, nie będę w stanie dłużej odpowiadać. Osoby konkretnie zainteresowane mogą skorzystać z analizy, czyli spotkania osobistego ze mną, które opisałam na mojej stronie w dziale pod tytułem Jak mogę pomóc. Natomiast osobiste pytania na temat aktualnie prowadzonych prac magicznych. Tutaj od dziś zastosuję pewne ograniczenia i nie będę odpowiadać na każde z tych pytań, gdyż przed rozpoczęciem prac magicznych dokładnie informuję o zasadach pracy i wystarczy dokładnie wczytać się w mój list, a pytania będą zbędne. Jeśli konieczne jest wyjaśnienie, otrzymanie mojej rady, spojrzenie po czasie na pewne działania, proszę znów sięgnąć do analizy wspomnianej wcześniej. Ta analiza powstała właśnie w tym celu i będę odpowiadać tylko na pytania w jej zakresie. I w tym miejscu może warto zaznaczyć, że nie będę odpowiadać na pytania postawione mi w czasie już w jakimś czasie po otrzymaniu analizy. Za moją energię, którą poświęcę, odpowiadając na Twój list, musi zostać zachowana magiczna zasada wymiany energetycznej. Najważniejsze dla mnie jest prowadzenie pełnych prac magicznych dla danej osoby, czy też odczytanie jej przeszłości, a nie stałe odpowiadanie na setki listów, wyjaśnianie po raz setny tego, co już dokładnie opisałam na moim blogu, na stronie sklepiku, we wcześniejszych mailach czy w moich książkach.
Tutaj może podam kilka przykładów. Przykłady listów, które dziennie przychodzą kilka razy i na które nie będę już odpowiadać. To na przykład: wysłałam już pieniążki, czy zaczęła Pani już prace magiczne? Po otrzymaniu wpłaty od razu wysyłam potwierdzenie, że pieniążki doszły na moje konto. Prace magiczne zaczynam w terminie, który ustaliłam z daną osobą wcześniej i prace te trwają tak długo, jak napisałam, i nie trzeba mnie pytać codziennie, czy nadal te prace trwają. Nie potwierdzam setki razy, że zaczęłam pracę, że pracuję i że nadal pracuję. Kolejne pytanie. Nie mam od Pani odpowiedzi, czy w ogóle Pani zaczęła pracę. Pracę zaczynam zawsze w wyznaczonym terminie. Zawsze. Kolejne pytanie. Wysłałem pieniądze, a nadal nie mam książki. Kiedy Państwo zaksięgujecie? Jak pieniążki dochodzą na konto, od razu informuję o tym fakcie i zamówienie zostaje zrealizowane. Banki często potrzebują czasu, by zaksięgować pieniądze i to, że zeszły one z czyjegoś konta, to nie oznacza, że w tym samym momencie już doszły do mnie. Moi kochani, możecie z pewnością sobie wyobrazić, jak takie codzienne listy, a raczej bombardowanie mnie e-mailami pochłania mój czas i energię. I dlatego nie będę już na takie zbędne maile odpowiadać. Może podam kilka innych przykładów listów, które otrzymuję i na nie również nie będę odpowiadać. To są wszelkiego rodzaju pytania typu: jak wykonać rytuał na pieniądze? Jak zrobić sygil? Jak pracować z wahadełkiem? Co oznacza ten lub inny układ kart tarota? Tutaj wszystko to, co ważne, zawarłam w moich książkach. Wystarczy do nich zerknąć, a wszystko, wszystko będzie jasne. Jeśli jednak nadal coś jest niejasne, proszę wówczas skorzystać z analizy, czyli spotkania osobistego, które wspomniałam już wcześniej. Natomiast pytania do przepowiedni. Pytania, które zostały wykona- do przepowiedni, które zostały wykonane kilka dni, kilka tygodni, kilka miesięcy lub nawet lata temu. Jeśli interesuje Cię aktualna sytuacja lub wyjaśnienie, proszę wówczas wykupić znów spotkanie osobiste ze mną, czyli analizę. Często zadajecie te same pytania Zaraz kilka dni po otrzymaniu analizy pytacie, czy na pewno przepowiednia jest właściwa. Na te pytania także nie odpowiem, gdyż wykonując przepowiednię otrzymuję dokładne przekazy medialne od Wszechświata. Dokładnie je sprawdzam i wiem, że wysyłając przepowiednię jest ona poprawna w stu procentach. Natomiast pytania do rytuałów typu: czy już Pani zaczęła, czy coś Pani robi, czy coś już widać i tym podobne. Prace magiczne zaczynam zawsze w wyznaczonym terminie i prowadzę je tak długo, jak umawialiśmy się przed rozpoczęciem pracy. Natomiast po zakończeniu prac magicznych do czternastu dni otrzymujesz podsumowanie, w którym dokładnie opisuję, jak wygląda sytuacja w tej chwili. W czasie prac magicznych nie odpowiadam na pytania typu: czy już coś robię, czy pracę zaczęłam, czy coś już widać, gdyż są one dla mnie po prostu absurdalne. Natomiast pytania typu wątpliwości, czyli wszystkie typu, czy to coś da, czy warto, czy zdarzyło się to i tamto i czy to ma wpływ na prace magiczne. E, co to oznacza? Nic na razie się nie dzieje, może lepiej coś zmienić. I tego rodzaju wątpliwości. Na nie od dziś nie odpowiadam. Albo ktoś wierzy w moc magii i prac magicznych, albo nie. Zanim przystępujemy do prac magicznych, dokładnie zwracam na to uwagę, że należy wierzyć w sukces pracy, a nie blokować moich prac poprzez właśnie wątpliwości. Moi kochani, na tym kończę, by wrócić do aktualnych prac magicznych, które pomagają Wam w Waszym życiu, zamiast tracić czas i energię na rzeczy organizacyjne. Proszę jednak pamiętać, jeżeli wysyłacie do mnie pytania ogólne lub omówione tutaj w tym filmiku, to proszę nie oczekiwać odpowiedzi. Jeżeli oczekujesz odpowiedzi na moje pytanie, bardzo proszę skorzystać z analizy, czyli spotkania osobistego. Natomiast wszystkie rytuały, wszystkie przepowiednie i inne prace magiczne Mają miejsce w tym czasie i według tych zasad, które otrzymaliście wcześniej, zanim rozpoczęliśmy prace magiczne. I często rzeczy te opisane są dodatkowo w sklepiku Magiczny Świat, gdzie opisany jest prawie każdy rytuał, a także na mojej stronie w w w. Bardzo dziękuję za uwagę i życzę cudownych doświadczeń magicznych. Wasza Maria Bucardi.